Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie przeprowadzę test. Przetestuję 5 rodzajów śrutu i sprawdzimy jego przebijalność za pomocą pistoletu właśnie Crosman 1377. Jest to najmocniejszy pistolet w mojej kolekcji. Prędkość początkowa wystrzelonego śrutu 195 metrów na sekundę. Jest to pistolet. Jest to pistolet, nie jest to karabinek żadny. Za chwilę Wam pokażę śrut, który użyję do testu. Tam stoją już gotowe cele. No dobra, to sprawdźmy, co ten pistolet Crosman 1377 i śrut potrafi zrobić z butelkami wypełnionymi wodą. Zapraszam.
Do testów przebijalności plastikowych butelek wypełnionych wodą użyję czterech rodzajów śrutu w kalibrze 4,5 mm. Śrut numer 1, takich ciekawostek, jest to rosyjski śrut, najlżejszy, jaki tutaj posiadam. Tornado się nazywa, tak wygląda jak na tym tutaj zdjęciu. Bardzo ciekawa konstrukcja śrutu, bardzo lekka. Kolejny śrut to Mitex o takim kształcie, z kulistą główką. Następny, trzeci śrut Pointed. Taki kształt tego śrutu. I ostatni, tak zwany śrut płaski Diabolo Basic, jak ja to mówię w gwarze bazarowej, śrut Diablo. No pisze się Diabolo, ale na bazarze zawsze się gada, poproszę śrut Diablo, już wiadomo, o co chodzi. Tak jak widać, on jest taki płaski. Te śruty płaskie są najbardziej celne, najbardziej celniej dolatują do celu, więc to jest ten plus przede wszystkim tych wszystkich śrutów, które mają główkę płaską. No dobra, śrut numer 1. Jeszcze zważę jego, ile dokładnie waży. Z bliska ten śrut wygląda tak. Bardzo ciekawa konstrukcja. Wykonany z tworzywa, tylko sam czubek jest z metalu. I waga śrutu Tornado to jest 0,21 grama. Śrut numer 2 to Mitex.
Tak z bliska ten śrut wygląda. Łepek taki kulisty. I waga tego śrutu numer 2 to jest 0,59 grama. Śrut numer 3 Pointed. Tak wygląda z bliska ten śrut. Charakteryzuje się tym, że ma szpiczasty taki łepek. I waga tego śrutu to jest 0,55 grama. Śrut numer 4 Diabolo Basic. Jak ja to nazywam gwarą bazarową Diablo. Tak ten śrut wygląda z bliska. Charakteryzuje się tym, że ma po prostu płaski łepek. Waga tego śrutu to jest 0,55 grama.
No dobra, tak wyglądają gotowe już cele. Standardowa butelka wypełniona wodą. Nie całkiem. Troszeczkę tak jak widać, jak uciskam, żeby nie były te zbyt twarde. Dobra, tak to wygląda. Ile butelek? 7 butelek. Dlaczego 7? Z tego względu, jak stoi każda jednak obok siebie, to to, że tak szybko się nie przewrócą, dają pewną... I zobaczymy za pomocą Crosmana 1377 i tych różnych śrutów, ile celów uda się przestrzelić na wylot, a może żadnego. No dobra, to będę zaczynał. Przez Amerykanów nazywany pistolet American Classic Pump Pistols, z tego względu, że ma tak zwaną pompkę, czyli można powiedzieć ma regulowaną moc. Maksymalnie ponosi do 10 razy, żeby po prostu nie uszkodzić go. Można więcej, ale to już na waszą odpowiedzialność. Tak jak producent podaje, maksymalnie do 10 razy, już będziecie czuli tą siłę. Było raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pistolet posiada bezpiecznik przetykowy, tak zwany taki kołeczek tutaj, patrzcie. W tej chwili jest odbezpieczony, w tej chwili jest zabezpieczony. Ok, dobra, załaduję śrut. Użyję śrutu Tornado rosyjskiego.
Najlżejszy, jaki tutaj posiadam. Tornado się nazywa. Tak wygląda jak na tym tutaj zdjęciu.
Jest to najlżejszy śrut, jaki tutaj posiadam.
O, właśnie mi uciekł. Okej, znalazłem. Ale jestem spryciarz w trawie, raczej na ściernisku, żeby znaleźć taki mały śrut. Dobra, ładujemy. Dobrze załadować. Tak jak powinien być. On jest leciutki, kurna. Powiem wam, że... Okej, dobra. Dosyłam go za pomocą... Tu jest zamek czterotaktowy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Odbezpieczam bezpiecznik. Odbezpieczony jest taka czerwona obwódka. No dobrze, zaczynamy. Odległość około 5 kroków. Sprawdzamy. Pierwsza butelka poległa. Tylko przebił jedną butelkę. Butelki są oczywiście napełnione wodą. O, tutaj pływa sobie na wierzchu. Tak to wygląda. No dobra, lecimy dalej. Przesunę tylko jedną butelkę, żeby wszystko odległość się zgadzała. Dobra, ta będzie śrut numer 2.
To Mitex o takim kształcie, z kulistą główką.
Znowu pompuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Pistolet na pewno nie jest dla leniwych, ale dla osób, które po prostu chcą tylko kupować śrut, nie kupować żadnych nabojów CO2 i tak dalej. Dobra, bezpiecznik mam odbezpieczony, trzeba brać na to uwagę. Zamek czterotaktowy. Raz, dwa. Śrut taki fajny łepek kulisty. Ale pudełko fatalne w zamykaniu. Dobra, później zamknę. Dobra, wkładam śrut. Dosyłam go zamkiem. 3, 4. Ok, gotowy. Lecimy dalej.
Odkładam broń. Jak tym razem? Otwór wlotowy, a śrut jest w środku. Czyli podobnie jak w poprzednim, tylko jedną butelkę. Dobra, teraz będzie śrut numer 3. Nazywa się Pointer, z takim ostrym czubkiem.
Taki kształt tego śrutu.
Dobra, pompujemy 10 razy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To bardzo ważne, żeby było równo. Tyle samo napompowań, co z poprzednim śrutem. Dobra. Rygiel zamka. Odciągam, ładuję śrut. Dosyłam śrut. Sprawdzamy. O! Przeleciało na wylot. Otwór wlotowy i otwór wylotowy. I wgniotło drugą butelkę. Czyli ten ostry śrut, na razie numer 1 można powiedzieć. Tam już draśniętą butelkę odkładam. Dostawiam dwie kolejne. Nie zwracajcie uwagi, że one mają żółte nakrętki. To jest ten sam typ butelek. Zresztą powiem wam tak, możemy zrobić odwrotnie. O, żeby nie było, że a te żółtymi są, a tamte nie były. Można zrobić tak. Ok. Żeby nie było, że żółte to jakieś słabsze czy co. Dobra. Największą na razie moc niszczącą miał śrut numer 3.
Ok. No i śrut numer 4.
Tak zwany śrut płaski, Diabolo Basic, jak ja to mówię w gwarze bazarowej, śrut Diablo. No pisze się Diabolo, ale na bazarze zawsze się gada, poproszę śrut Diablo, już wiadomo, o co chodzi. Tak jak widać, on jest taki płaski.
Diabolo Basic, jak ja to mówię, Diablo. Niektórzy mi zwracają uwagę, że mówię Diablo, a nie Diabolo. No bo oni nie wiedzą, że u nas na bazarku, jak się idzie, mówi się Diablo, od razu wiadomo, o co chodzi. Jak powie się Diabolo, to będą się zastanawiać. Idziesz, mówisz śrut, poproszę śrut Diablo. I już wiedzą na bazarku, o co chodzi. Więc to jest takie potoczne Diablo. Pisze się Diabolo, a mówi się na bazarach Diablo. Dobra. Dobra, pompujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Odciągam zamek. No zobaczymy. Ten jest śrut płaski. Ok. Cel. Odkładam. I sprawdzamy. Otwór wlotowy. Jest śrut w środku. I otwór wylotowy. Zobaczcie. Z tej strony jest otwór wlotowy, gdzie woda wylatuje. I z drugiej wylotowy. Czy on jakoś bokiem poleciał? Czy został w środku? Jest w środku. Czyli po prostu rozerwał pierwszą ściankę, uszkodził kolejną ściankę i wpadł na dno butelki. Dobra. To teraz powiem Wam, zrobimy inaczej. A teraz postrzelamy z dwóch kroków. Zaznaczę butelką dokładnie. Raz, dwa.
2,5 może. Odległość o połowę mniejsza niż w poprzednim. I wszystko to samo. Tak samo. Zaczynamy od śrutu numer 1. Pompujemy. 4, 5, 6, 8, 9, 10. Ładuję śrut numer 1 Tornado. Najlżejszy, najszybszy śrut. No ale jeżeli chodzi o przebijanie butelek, nie popisał się. Dosyłam śrut. Ok. Okulary numer 1. Tym bardziej, że jest bardzo bliska odległość. Ok. I co? Jest coś lepiej? Otwór wlotowy i uszkodzona ścianka po przeciwnej stronie, ale śrut pływa w środku. Dobra, śrut numer 2. Pompujemy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bardzo delikatnie, precyzyjnie to robimy, bo można uszkodzić to, bo ta dźwignia jest taka, no jaka jest. Dobra, tu mamy śrut. Zamek odciągamy. Ładujemy śrut. Ok. A, aż chlapnęło na mnie. Otwór wlotowy. I śrut pływa w środku. Czy nie ma? Gdzie jest śrut? Ale jaja. Jest w środku. O, widzicie? Tu jest, na samym spodzie. Ok. Przestawiamy butelkę. No i teraz najbardziej ostry pointer. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Ten śrut, jak widzieliście w poprzednich ujęciach, robi naprawdę niezłe zniszczenie w butelkach wypełnionych wodą. Dobra, dosyłamy. Aż się butelka obaliła. Otwór wlotowy. O, zobaczcie. Otwór wylotowy. Tym razem zobaczcie. Tkwi w środku. Okej. Diabolo, jak to niektórzy mówią, a ja mówię Diablo. Diablo Basic. Śrut z łebkiem płaskim. 10. Ok. I kolejna próba. Oj, powiem wam, te butelki krzywo stoją. Powiem wam tak, wszystko ma znaczenie. I sprawdzamy. Otwór wlotowy. Śrut jest w środku. No zobaczcie, teraz jakoś to słabiej poszło. Też kwestia, jakie są butelki. Niektóre butelki ten plastik jest słabszy, niektórych jest mocniejszy. To są używane butelki, więc też... No dobra. To co? Idę po kolejne butelki. No dobra, pozostało nam tylko przetestować z przyłożenia i zobaczymy, czy ten śrut będzie bardziej penetrował te butelki z wodą. Trzeba cisnąć, bo się już robi ciemno i nie wiem, czy moje kamery sobie radzą w takich warunkach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Śrut numer 1, tornado. No zobaczymy, czy to będzie prawdziwe tornado z przyłożenia.
Szybciutko ładujemy, prawidłowo. Ok. Uwaga. Jakby inaczej, ochlapało mnie. Śrut został w środku. Ale jest otwór wlotowy i uszkodzona ścianka po drugiej stronie. Więc efekt jednak jest lepszy. Nie licząc tego, że mnie ochlapało. Dobra. Lecimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Śrut numer 2. Tomex. Powiem wam, że to nie jest dobry pomysł przyłożenia. Za bardzo chlapie. Otwór wlotowy. Śrut pływa w środku. Podobnie jak przy innych próbach. Jedyne, co mnie martwi, że broń się mokra zrobiła. Nie lubię takich sytuacji. No ale cóż. Mam nadzieję, że dacie łapkę w górę za to, że sprzęt trochę ulegnie zmoczeniu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Śrut numer 3. Ten, co robi największe spustoszenie.
Otwór wlotowy i otwór wylotowy ze śrutem. Śrut po prostu utknął w butelce. Utknął śrut w butelce przy wylocie. Ok. Ok, ostatni śrut. Diabolo Basic, jak ja to mówię, Diablo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok. I ostatni strzał dzisiaj z przyłożenia. Ostatnie ochlapanie mnie. Ok, broń jest mokra. Będzie wymagała od razu wysuszenia i zakonserwowania, jak tylko wrócę do domu. To jest podstawa, trzeba szanować sprzęt. Obojętnie ile on kosztuje, czy parę tysięcy, czy tylko kilka stówek. No dobra, sprawdzamy. Otwór wlotowy. Tylko otwór wlotowy. Śrut. Gdzie jest śrut? Jest na dnie.
Dzionek się już kończy, słonko prawie zaszło. Jeżeli chodzi o pistolet Crosman 1377 w kalibrze 4,5 mm, prędkość wystrzelonego śrutu z tego pistoletu 195 metrów na sekundę i test przebijalności za pomocą tych śrutów, które Wam pokazałem na butelkach z wodą, tak wyszło. Nie było żadnych dużych różnic, czy strzelałem z większej odległości, czy z bliższej, czy może z przyłożenia. Ale mam nadzieję, że mój filmik Wam się przyda. Jeżeli tak, łapka w górę.
Jeżeli się filmik nie podobał, łapka śmiało w dół. Będę miał mniej więcej takie rozeznanie, czy taki tematyka Wam się podoba. Wiem, że nie lubicie takiego gadania na temat jakiegoś pistoletu, karabinka. Wolicie bardziej takie z terenu strzelanko. To tyle, co dzisiaj chciałem pokazać. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach, które już niebawem się pojawią. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia, a zarazem nocy, bo już się dzionek kończy. Cześć!